Znajdujemy się na, na Narciarskiej dwadzieścia jeden przez dwadzieścia trzy w klatce pierwszej. Mamy tutaj windę Schindler trzy trzy zero zero, ale niestety ona mi uciekła. Dobra, wstrzymuję nagranie, zaraz do Was wracam. Jest i monitoring. O, windę zamontowali w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku.
Piętro dziesiąte.
Winda mi niestety uciekła, więc wstrzymuję nagranie i zaraz do Was wracam. Dobra, już jestem. Z tego co mi się wydaje, tutaj chyba kiedyś jeździła osiedlówka. Bo winda jest z dwudziestego pierwszego roku. Ale nie wiem, nie wiem, czy ona była zmodernizowana, czy oryginalna.
Piętro zero.
Idziemy do klatki drugiej. A teraz znajdujemy się na Narciarskiej dwadzieścia jeden przez dwadzieścia trzy w klatce drugiej. No i mam dobrą wiadomość, mamy Zremba po, modern-, po lekkiej modernizacji przez Dźwig Service Łódź. Jedziemy. No w dodatku ona jest bez falownika.
O, co ciekawe, ta winda ma lustro w kształcie rombu. Obym się nie zaciął. A w tym odcinku była winda Schindler trzy trzy zero zero z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i winda Zremb, Zremb po lekkiej modernizacji przez Dźwig Service Łódź i bez falownika i z lustrem w kształcie rombu. Dzięki za oglądanie.